Paweł, fajna akcja, a ty wylicytowałeś grę przeciwko Arkowi. Nie wolałeś grać z Arkiem w drużynie?
Nie, mój brat jest obecnie w Holandii i obiecał mi, że dorzuci się na ten zacny cel. Tylko jeżeli postaram się powalczyć z naszym reprezentantem, no bo jest akurat w takim mieście, który nie kibicuje jak sobie Amsterdam, ale cel jest oczywiście zacny, więc myślę, że cała akcja no, skończyła się bardzo dobrze. Zaprezentowałem się z takiej strony, z jakiej umiałem najlepiej, ale najważniejsze jest to, że zebraliśmy bardzo dużo pieniędzy dla małej Julki. Ja sam mam córkę Julkę, niewiele starszą, i od razu jak usłyszeliśmy o tej akcji, pomyśleliśmy, że w tym roku trzeba, mamy taką tradycję, żeby zawsze kogoś wspomóc, na tyle i na ile oczywiście nam środki pozwalają. No i od razu serce zabiło mocniej, że powinniśmy pomóc tej małej Julce.
Jak to było z tym rzutem karnym? Był czy nie było, bo różne opinie krążą.
Proszę Państwa, challenge pokazał, rzut karny był, także decyzja niepodważalna.
Wcześniej już powtarzałem wielokrotnie, to są nasze największe święta katolickie i w pogoni na pewno za sławą, pieniędzmi, innymi rzeczami materialnymi. Przychodzi taki moment też, że człowiek docenia zdrowie, tak? I ja jestem przyzwyczajony do takich wielkich imprez za granicą. Tak z przyjemnością się do tego przyłączyłem. Przyjechałem, wziąłem dzisiaj też tatę tutaj do tych, żeby mu pokazać Tychy i hale. Wiąże się gdzieś z tym miastem na dłuższy okres, więc też chciałbym się z tym miastem utożsamiać, także szczytny cel. Wierzę, że nie trzeba będzie robić jeszcze drugiego spotkania, żeby dozbierać do tej operacji dla Julki i że ta dzisiejsza aukcja plus dzisiejsze ta zbiórka pieniędzy wystarczy na to, aby pokryć całkowicie tą operację. W tym życiu, w tej popularnej piłce i w tej popularności, medialności, dzięki tym mediom społecznym, jakie dzisiaj są, nie wolno też zapominać o rzeczach przyziemnych, tak? I to jest właśnie fajne, że co każde święta spotykamy się właśnie na takich imprezach coraz częściej, coraz huczniej w wielu miastach. I to jest fajne, wiadomo, nie można wszystkim na świecie pomóc, a jeżeli mamy taką małą perełkę, której można pomóc, to wydaje mi się, że to jest coś fantastycznego i człowiek czuje dużą satysfakcję.
Najważniejsze dzisiaj było to, że zebraliśmy trochę pieniążków, cel charytatywny, to było dzisiaj najważniejsze, trochę zabawy, wiadomo, w tym meczu, ale głównie chodziło o ten cel charytatywny. Cieszymy się, że trochę tych pieniążków się udało zebrać, na pewno kropla w morzu potrzeb, ale na pewno mam nadzieję, że coś to pomoże rodzicom i zdrówka dla Julki przede wszystkim. Na pewno fajnie, kiedy gdzieś tam w Tychach zaczyna się coś dziać, bo ja się tu urodziłem, się tu wychowałem i chciałbym, żeby to miasto też żyło i sportem, bo to jest na pewno ważne.
Jak się czułeś grając przeciwko legendzie polskiego futsalu Andrzejowi Szłapie?
Nie, no widać od razu taki luz, bo na pewno ja jestem zawodnikiem, który gra gdzieś tam na dworze i na trawie, to jest w ogóle całkiem inna nawierzchnia, całkiem inaczej się gra. Piłka jest zupełnie inna, taka bardziej twarda, gdzieś tam podłoża się bardziej trzyma. No i na pewno potrzebujemy trochę czasu, żeby wejść w taki <laughs> rytm halowy, bo kiedyś na pewno grałem gdzieś tam na halach, jak byłem młodszy, w zespołach juniorskich, ale teraz miałem dłuższą przerwę, na pewno to nie jest to samo. Wiadomo, tak jak powiedziałem już wcześniej, najważniejsze to był cel charytatywny i na tym się skupiam.
Jak się sędziowało? Bo jednak no, były reprezentant Polski, obecna gwiazda reprezentacji Polski na parkiecie, legenda polskiego futsalu, no trochę tych osobistości było.
Tak, i niektórzy podeszli troszeczkę za bardzo poważnie do sprawy, bo nawet pan Hajto przy linii się domagał ode mnie rzutu wolnego i w ogóle tak troszkę był taki agresywny.
Największy harpagan dzisiaj.
A się przestraszyłam.
Ale to zaraz, nie jesteście przyzwyczajone do takich rzeczy?
O, jesteśmy przyzwyczajone. Oczywiście, że tak różnie bywa na boiskach. Albo są bardzo mili, albo z góry bardzo negatywnie do kobiet nastawieni, więc wydaje mi się, że zarówno dla mnie, jak i dla koleżanek takie zachowanie to żadna nowość.
Akcja organizowana no, na wariackich papierach, jak to się mówi, ale chyba efekt końcowy bardzo dobry.
No, efekt końcowy na pewno bardzo dobry. Akcja trochę, że tak powiem, wymkła się spod kontroli, bo ze zwykłego meczu, który miał być organizowany tylko w gronie przyjaciół, gdzie spodziewaliśmy się około może 200 osób i może uda mi się zaciąć koszulkę Arka, zrobiło się naprawdę wydarzenie na skalę miasta, jak i można powiedzieć na skalę Śląska, jak nie nawet na całą Polskę, bo pisało o tym media nie tylko nasze tutaj regionalne. Nazwisko Arka Milika jest teraz naprawdę na topie. Szczerze mówiąc, gdyby nie znajomość z Łukaszem Milikiem, to już pewnie byłoby trudno go tutaj ściągnąć, natomiast no, udało się. Za Arkiem poszedł Tomek, za które też należą mu się szacunek i wielkie dzięki, bo oprócz tego, że wziął udział w meczu, to załatwił nam fajnych parę rzeczy na licytację. Tak naprawdę na gorąco od razu po meczu dowiedziałem się, że z samych cegiełek, czyli tutaj wejściówek, które zostały rzucane datki do puszek, uzbierało się około 17,5 tysiąca złotych. Natomiast wielkim sukcesem, z tego co wiem, okazała się też licytacja koszulki Arka Ajaxu.
którą notabene kupiło podobno dwóch panów za łączną sumę około 12 tysięcy złotych. Więc naprawdę wielkie dzięki dla tych szczodrych ludzi i naprawdę super pomoc. Dzięki.
Pod koniec meczu tam takie też zamieszanie na linii w polu karnym, poza polem karnym. Decyzja była cofnięta.
Przyznałam się publicznie do błędu, dobrze, że byli kibice i się znali na rzeczy i troszeczkę podpowiedzieli, tak.
Chleba i igrzysk.
Czyli jednak presja kibiców zadziałała.
No nie presja, tylko pomoc.
Zdecydowanie nawet bym powiedziała, że większa presja drużyny przeciwnej. Oni bardzo mocno się domagali tego karnego. Byłam bardzo zaskoczona, bo taka postawa raczej jest rzadka na boiskach, więc powiem szczerze, no wiele zaskoczeń.